Pozdrowienia dla Moni za podrzucenie linka z informacją o update'cie. Zabawa z jeden K K za komentarze przenoszę na koniec filmu, nie będzie już na początku.
Unicorn Zombie Apocalypse.
Hej siemanko, z tej strony Reisiu, dziś zaprezentuję wam zmiany, jakie nastąpiły po update'cie balansu skillów niektórych kart specjalisty. Testowanie pod względem P V P będzie w osobnym odcinku, niezbyt profesjonalne, ale jako tako sprawdzimy. Tak więc zacznijmy od pierwszej karty specjalisty, jaką jest myśliwy zwany Rangerem. Wszystkie jego ataki miały zasięg dziewięć komórek, co zostało zmienione na jedenaście. Jest to całkiem sporawy plus, mimo że dwie kratki wydaje się, że to nic, ale naprawdę to dużo. Tak więc zacznijmy od buffa Sokole Oko. Dodali w nim opcję, że jest piętnaście procent szans, że gdy oberwiemy obrażeniami krytycznymi, dostaniemy piętnaście procent mniejsze obrażenia. Kolejny skill, w którym nastąpiła zmiana, jest uderzenie pioruna. Zmienili w nim czas działania z zero przecinek pięć sekundy na zero przecinek dwa, czyli czas wykonania tego skilla wykonuje się o wiele szybciej. Następny skill, z którym nastąpiła zmiana, jest zwiększenie zasięgu. Jak graliście Rangerem, to wiecie, że to był skill, którego jeden z ataków wydawał się bardzo długim do wykonania. Bo same ruchy graficzne, zanim pójdzie strzał, zajmowały jeden przecinek dwie sekundy, P V P odgrywa to jednak dosyć dużą rolę. I z pomocą przyszedł nam Entwell, no bo nie Gamefail, bo po nich to nie ma się czego spodziewać. Zmienili długość wykonania skilla z jeden przecinek dwie sekundy na zero przecinek cztery i teraz ten skill działa jak marzenie. Dodatkowo zmienili w nim zasięg z dwunastu komórek na czternaście. Kurczę, nice one, Entwell. Dobra, kolejnym skillem zmienionym jest buff Szybka Regeneracja. Zmienili czas jego ponownego użycia ze stu dwudziestu sekund na sto osiemdziesiąt, co jest minusem, bo musimy dłużej czekać. Też strasznie znerfili w nim czas utrzymywania się buffa, bo kiedyś trwał sześćset sekund, co w sumie no było lekko za duże, ale teraz z sześciuset sekund zmienili na sto osiemdziesiąt. Dodali w nim opcję, że podczas utrzymywania się buffa na naszej postaci jest dziewięćdziesiąt procent szans, że oberwiemy dziesięć procent mniejsze obrażenia. A teraz ostatni skill Rangera, czyli Burza. Jedyne co w sumie w nim zmienili, to czas wykonywania z zero przecinek osiem sekundy na zero przecinek sześć. No i te zwiększenie zasięgu strzelania.
Dobra, a teraz lecimy z drugą kartą specjalisty, jaką jest zabójca zwany Sinem. Zanim zaczniemy, powiem wam, że jak zobaczyłem, jaki balans dodali do Sina, to aż mi się odechciało grać w tę grę. Co za ameba umysłowa wymyśliła dla Sina buffa pięć, cztery i trzy sekundowego, to ja nie wiem. Aż nie powstrzymałem się i zrobiłem mema na ten temat i wrzuciłem na Nostale Polska i na fanpage'a, którego możecie wejść w opisie filmu. Dzięki Antwell jednak nie potrafisz czegoś dobrze zrobić. Zmienili w jego hicie czas wykonywania z zero przecinek cztery sekundy na zero przecinek trzy, co jest moim zdaniem akurat niezbyt znaczną zmianą, ale do P V P mo-, no, mogłoby się przydać. A teraz skill, który mnie wkurzył. Może go nie ogarniam albo coś, ale dla mnie on jest tragiczny teraz, a był fajny. Zmienili w nim czas ponownego użycia z sześćdziesięciu sekund na czterdzieści. Ale co z tego, jak zmienili mu wszystkie buffy. Ten buff, co dawał pięćdziesiąt procent szans na trafienie kryta, nam usunęli także tego, no super. Teraz po użyciu tego skilla otrzymujemy trzy buffy. Cios krytyczny, cień łotra oraz pakt mroku. Cios krytyczny daje nam trzydzieści procent większe szanse na trafienie krytyczne, pięćdziesiąt procent większe obrażenia z kryta oraz dziesięć procent większe obrażenia w P V P. Cień łotra daje nam dziesięć procent większe obrażenia w P V P, osiemdziesiąt procent szans, że walniemy kogoś ignorując jego trzydzieści procent obrony, mamy osiemdziesiąt procent szans, że oberwiemy trzydzieści procent mniejsze obrażenia z kryta. A teraz pakt mroku. Daje nam trzydzieści procent więcej szans, że trafimy cios krytyczny. Odnawianie skillów jest poszerzone o pięćdziesiąt procent, ale co z tego, skoro to jest przez trzy sekundy? Naprawdę, no kurczę, co za ameba wymyśliła buffa dla Sina trzy, cztery i pięciosekundowego. No dobra, mniejsza. Kolejny skill to krwawy cios. Dodali w nim w sumie tylko jedną opcję. Z niewidki zadajemy sto siedemdziesiąt pięć dodatkowych obrażeń i w sumie tyle. Więc od razu kolejny skill. Gęsta mgła. Zmniejszyli czas wykonywania skilla z zero przecinek cztery sekundy do zero przecinek zero, czyli wyzerowali całkowicie. Ale na przykład skill już nie trwa piętnaście sekund, tylko dziesięć. Mam na myśli debuff na, na kimś, ile on leży. I przy tym debuffie, jak to kiedyś, gdy osoba przeciwna miała trzydzieści procent szans, że nas trafi, zmienili teraz na pięćdziesiąt procent. To jeszcze gorzej znerfili tego Sina. No naprawdę, no dzięki Entwell. Dodali do tego debuffa dodatkową opcję, która zmniejsza poziom skupienia magicznego o jeden co każdy twój poziom, ale w sumie nie wiem, po co nam ta opcja, w sumie nie aż tak mega bardzo potrzebna.
Dodali dodatkowo buffa, który nam się uaktywnia po użyciu gęstej mgły. Skill się nazywa Zwinne Stopy. I daje nam, że przez pierwsze trzy sekundy po użyciu tego skilla jest osiemdziesiąt procent szans, że będziemy misowani i daje zarys postaci, ale no to też niepotrzebne. Kolejny skill to miotanie hakiem łańcuchowym. Początkowo miał czas wykonywania zero przecinek pięć sekundy, a teraz ma zero przecinek dwa, więc no powiedzmy plus. Ponowne użycie zmienili z czterdziestu sekund na dwadzieścia, więc no częściej możemy rzucić tego stuna. Zwiększyli zasięg o dwie komórki. Przedtem było pięć, teraz jest siedem. Szanse na trafienie tego stuna było siedemdziesiąt procent, a teraz jest sześćdziesiąt procent. Super. Kolejny z umiejętności będzie zachwianie, znany potocznie jako hark. Tutaj to już Entwell pokazał swoją genialność totalnie, zmieniając szansę wejścia buffa Harga ze stu procent na osiemdziesiąt procent. Tak więc, no dobra, teraz Tomahawk. Przedtem czas wykonywania był zero przecinek dwa sekundy, to go wyzerowali niczym na gęstej mgle lub na berku na laście. Dodali też dodatkowo, że z niewidki zadajemy większe obrażenia o trzysta. Kolejnym skillem jest mrok, któremu moim zdaniem dali raka. Bo niewidki zwykle się używało do afkania na arenie i ładowania życia, podczas gdy osoby przywołane biły za ciebie. Albo fajnie się dolatywało do rajdu na Glaceronie podczas wybicia przez drugą frakcję, a teraz niby też się da, w sumie, bo dodali co każde użycie tego skilla teleport naprzód na dalekość pięciu komórek i da się to w pewny sposób dobrze skorzystać z tego, ale trzeba pomyśleć. Możliwość ponownego użytku skillu ze stu dwudziestu sekund zmienili na dwadzieścia pięć, więc w sumie dobrze. Ale no kurczę, jak on miał dwieście czterdzieści sekund bycia niewidzialnym, zmienili na dziesięć do pięćdziesięciu sekund wybierane losowo, no to kurczę. Kolejnym skillem jest śmiertelny cios. Jedyne co w sumie w nim zmienili, to wyzerowali czas wykonywania, gdy był jedna sekunda, co jednak troszeczkę to trwało, bo druga osoba mogła szybko uciec, to zmienili całkiem na zero przecinek zero. Tak, jestem głupi, zamiast powiedzieć zero, powiedziałem zero przecinek zero, żeby być dokładny. A teraz ostatni skill Sina, czyli bomba, znany potocznie jako Last. Zmienili czas użytkowania z jednej sekundy na zero przecinek cztery, czyli mamy szybsze ruchy graficzne, by użyć ten skill. Dodatkowo aktywuje z szansą osiemdziesiąt procent harga przez dwie sekundy od użycia bomby, czyli tego lasta.
Tak więc skończyliśmy długą pogaduchę na temat Sina i lecimy z ostatnim S P, czyli Niszczycielem, zwanym też jako Des. Ale z Desem w sumie nie ma co się rozgadywać, bo jedyne co w nim zmienili to skilla Cudowne Leczenie. A ten skill zamienili nam w buffa. Zmienili czas ponownego użycia ze stu do stu osiemdziesięciu. Usuwanie wszystkich złych efektów poniżej poziomu trzeciego zostało całkowicie usunięte, co w sumie jest minusem, bo czasami było fajne i przydatne. Buff ten działa przez sto osiemdziesiąt sekund i daje nam dziewięćdziesiąt procent szans, że piętnaście procent mniej oberwiemy obrażeń. Oraz obrażenia w P V P zwiększa nam o piętnaście procent. Tak więc to już w sumie koniec na temat tego balansu. Pozwolę sobie skomentować cały ten balans. Rangera bardzo fajnie zmienili, zwiększyli zasięg oraz szybsze atakowanie, co jest dla mnie świetnym pomysłem. Ale Sina, no naprawdę szkoda mi słów. A co do Destroyera, jak był zrypany, taki dalej jest tragiczny. Dalej w sumie przydaje się tylko do rajdowania eventowego i nic więcej, prócz jeszcze na przykład powiedzmy rajdy, żeby, nie wiem, rzucić bombę, takiego mini debuffa nazwijmy to. Napiszcie jak chcecie, co sądzicie w komentarzu na temat tego balansu łucznika i widzimy się w następnym odcinku balansu maga. A teraz zabawa nasza z jeden K K za komentarz. Z fanpage'a wygrywa Monia Babiuch za komentarz niewybaczalny. I tutaj kwestia tego, że to jest ta osoba, która była w pierwszej sekundzie filmu, która właśnie, no, podała mi fajną stronkę właśnie, jak mogłem sobie ogarnąć te balanse, zobaczyć jak to mniej więcej wygląda, co się zmieniło i tak dalej. Za co ci naprawdę jeszcze raz dziękuję i masz jeden K K ode mnie. Oraz Michał Ragiela za komentarz na YouTubie. Tak więc, no. Przypominam, że jak chcecie się bawić w naszą zabawę jeden K K za komentarz, wystarczy zostawić komentarz pod tym filmem oraz wejść na fanpage'a i tam też skomentować. Fanpage'a macie w opisie filmu jakby co. Albo możecie zostawić komentarz na jednym z tych miejsc, ale macie mniejsze wtedy prawdopodobieństwo do wygranej. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Chcecie, to zostawcie lajka czy coś. No dobra, siema.